Cześć, z tej strony MorfinkaLPS oraz dzisiaj jesteśmy w lesie. Więc to jest nasza Pusia L P S T V.
Cześć.
A to jest moja B F F, która jeszcze YouTube nie ma, ale niedługo założy i będzie filmiki nagrywać.
Tak. Dzień dobry.
Dobrze, więc zaczynajmy. Więc już idziemy, chodźmy.
Już? Matko, gdzie są inni?
Nie ma grzybów. Chwila. Gdzie oni poszli? Ej, gdzie jesteście? Danka, gdzie jesteś? Jake. A? O, Danka, w końcu jesteś.
O Jezu.
Co się stało?
Nie wiem, tak nagle szłam, potem chyba zgubiłam was. Poślizgnęłam się gdzieś i upadłam i łapkę chyba złamałam.
O, dobra, może znajdźmy Jake'a.
Tak.
Chodź. Pomogę ci, chodź.
Chodź.
Ach, chyba dasz sobie radę.
Tak, tak, spokojnie.
Dobra, to chodź.
Już idę spokojnie.
Luna! Danka!
Chyba moje imię.
Ja też słyszałam, chodź, biegniemy.
Chodźmy tam. A, możemy trochę zwolnić?
No pewnie.
Chodź.
Och, wiatr wieje, ale chodź.
Zaplątałam ogonek. Dzięki.
Idziemy.
O, Jake!
Zaplątałam się w tych plączach. Pomożecie mi?
Tak.
Jasne.
A.
Już.
Może lepiej wróćmy już do domu.
O.
Okej.
No.
Chodźmy. Chodźmy. Już jest koniec lasu.
Dobra, chodźcie.
No, mam taką nadzieję.
Ale cho- chociaż nic nie znaleźliśmy. Może wrócimy jeszcze raz.
Może innym razem?
Eee, no nie wiem. Tak, raczej innym razem.
Dobrze, no to wracajmy do domu.
Mhm. Już idę, już idę, spokojnie. Och, chyba trzy godziny drogi opłaciły się. Tylko i to jeszcze na piechotę z moją chorą łapką.
A poza tym jeszcze nie jesteśmy w domu.
No właśnie.
O,
No niestety.
już mnie nóżki bolą.
Jeszcze połowa drogi do domu.
Och, kolejne trzy godziny.
Mam pomysł.
No.
Mam taki pomysł, że możemy tutaj jakiś kemping organizować.
Je, tak, no najlepszy pomysł.
Dobra.
Dobrze, to ja sobie znajdę jakiś liść na łapkę.
A ja pójdę nazbierać drewna.
Okej.
Dobra.
Dobra.
A, mam pytanie.
No jakie?
I liści.
Tak, a y, gdzie my, no wiesz, y, rozbijemy się, jak nie mamy czego rozbić? Żadnego namiotu, ni nic.
No ja zrobię z liści i z drewna, okej?
Dobra, ale zostaw mi chociaż jeden liść na łapkę.
Okej, zaraz przyjdę.
Dobra.
Dobra.
Już y, tego. Y, zrobiłem namiot.
O, dobrze.
I masz tutaj dla ciebie liść.
O, dzięki najmocniej. Zaraz sobie zrobię opatrunek.
Ty też chodź, Luna.
O, jest w końcu zimno.
Już noc.
No właśnie, musimy już wracać, chodźcie.
Wezmę na wszelki wypadek.
O nie, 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 o nie.
Jakby komuś się stała ryba.
Co się stało?
Co się stało?
Straciłam, straciłam mój opatrun- opatrunek.
Musimy to szybko znaleźć.
Nie, dobra, jakoś wytrzymam. Możemy iść tak.
Dobrze, chodź. Och, jest coraz ciemniej. Jest tak zimno.
Czekajcie na mnie.
Pomogę ci.
Nie, no dobra, ja sama pójdę.
Dobra, chodźcie szybko.
Jest już zimno.
Już, już idę, już idę.
Auć, auć, aż się zaplątałem. Dobra, chodź.
Spoko. A czy przypadkiem to nie są jakieś trujące, czy coś?
Co?
No, no te trujące, o te, o, o tam na górze.
Ale my tam nie idziemy.
E, tak, to jest trujące.
No, bo ja coś tak przeczuwam, no bo niemożliwe, że taki las, no, taki las, no, wiesz, to jest przeważnie trujące. Wstawaj, upadłaś niechcący. Ojej.
Dobra, chodźmy.
Chodźmy.
O, przecież to nasz ogródek, widzicie to?
No.
Tak!
Już jesteśmy prawie w domu.
W końcu w domu!
Tak.
Daj piątkę.
Och.
Ty też.
Och, już.
Dobra, chodźcie.
Dobrze, idziemy.
Do domu. Z tej strony Morfi.
Cześć! Jezus, zostaw tą mrówkę!
Ale...
Julka, zabierz rękę!
Dobra, no, dobra, no.
No w końcu. Na, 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 na.